Dzień dobry. Dzisiaj po uroczystym otwarciu obrazu Koguta, generała, mamy przyjemność rozmowy na temat twórczości i różnych jej aspektów z autorem, z panem Owczarkiem, który jest związany z tym miejscem od długiego czasu i był tak uprzejmy, że przywiózł dwa swoje dzieła, które są związane z niedoszłą imprezą, która stała się ofiarą COVID-u, a która była związana z okolicznymi społecznościami, które, jak się okazało, potrafiły nagle zniknąć i impresję na ten temat przedstawił artysta. Prosimy o dwa słowa na temat tych obrazów, które pan prezentuje.
Gdzieś 2 lata temu z Joanną żeśmy rozmawiali o plenerach, które tu się odbywały na Korfowym. I Joanna stwierdziła, że dobrze by było do nich powrócić. Przy czym dość fajne, że Joanna zainteresowała się całą historią tutejszej społeczności, zanikiem tych siedlisk, chałup, które już po prostu powoli zaczynają znikać. I stwierdziliśmy, że bardzo dobrze przy filmie, który reprezentuje w tej chwili nawet jako część tego swojego zadania, że po prostu odbędzie się plener i pozostaje nie tylko fotografia i film, ale także dzieła malarskie czy rysunkowe, rzeźbiarskie na temat właśnie znikających wsi, nie tylko w Kampinosie, ale przede wszystkim tutaj, w okolicach Korfowego. Tym bardziej, że właśnie Joanna stara się dokumentować, poznawać całą historię swoich przodków. Więc jeszcze nie tego cholernego koronawirusa jeszcze nie było tak solidnego i bardzo wrednego. Odwiedziłem właśnie te miejsca w pobliżu Korfowego. W dobrej sytuacji byłem, bo po prostu to było w lutym, bezśnieżnie, bez liści, więc można było to obejrzeć doskonale.
Zrobiło to na mnie naprawdę bardzo olbrzymie wrażenie. Tam pochodziłem sobie, nasiąkłem tym całym otoczeniem, które właściwie to już było grozowisko, już padało to wszystko na twarz. No i jak powróciłem do domu, tak przejęty tym wszystkim, że nie czekałem na czas pleneru i dopiero malować na plenerze, tylko od razu zabrałem się do szkiców. No emocje biorą górę i trzeba je wykorzystać. Na samym początku powstał ten, który jest taki bardziej mówiący bezpośrednio o moich przeżyciach, że ciemna twarz, bardziej taka, jak to się mówi, smutek, ale troszeczkę inaczej, bez energii. Na tle właśnie tych domostw już padających. Po jakimś czasie, po skończeniu tego obrazu, jednak tam przez cały czas, jak to u artysty, wszystko lata w pogłowie i po szarych komórkach, zacząłem bardziej sensowniej robić szkice do drugiego obrazu. Po prostu po pewnym czasie stwierdziłem, że ten pierwszy jest za mało mówiący o rzeczach, które mnie dotknęły i które poruszyły bardzo. Więc zabrałem się właśnie za ten drugi, przekazując owszem te miejsca, które są symbolem tego upadającego świata, ale także powiązane z tym życiem, które tam istniało i które powoli ucieka, odparowuje. Ta energia, owszem, zdawałem sobie sprawę z tego, że zaczynam myśleć, jak ci ludzie żyli. Że to jednak ich emocje i po prostu życie związane z otoczeniem, z tym miejscem, które później zanika, i pozostawiłem ich jak gdyby takie cienie, które pozostały tylko w mojej wyobraźni, a których już nie ma i z których po prostu ucieka powoli życie, czyli ta energia, czerwień zanika, no i pozostanie jednak szarość i taka ponura rzecz. No mam nadzieję, że on także opowiada o takiej żywotności tego miejsca, że jednak jeszcze jest ta energia, która płynie, którą ja dzięki temu mogłem pomyśleć o tym, jak oni kiedyś tam przed latami egzystowali w tych miejscach, gdzie no na pewno było ciepło, wspaniale i życie kwitło. No a teraz niestety już upada. Zostają tak zwane zgliszcza, czyli czerń i szarość. No i na tym I ten obraz mi się najlepiej podoba, po prostu jest powiązany z jakimś przeżyciem, przemyśleniem kompozycyjnym i kolorystycznym. Ten jest bardziej taki no, literacki, bezpośredni, zaraz po spotkaniu z tymi miejscami, a ten to już jest tak, no, prawdę mówiąc, poważniejszy, sensowniejszy, śmielej opowiadający o tamtych czasach, nie pokazujący tylko i wyłącznie to, co się dzieje na zewnątrz tego miejsca, ale także jakoś chciałem to skojarzyć z historią, z tymi dniami przeszłymi. No i chyba na tym bym zakończył opowiadanie o tym.
Z tym drugim obrazem, rzeczą, która mnie interesuje, jest to, że tu widać połączenie dwóch nurtów co najmniej pana twórczości, to znaczy abstrakcji geometrycznej i no, jednak jakby nie spojrzeć naturalizmu, bo jednak jest to połączone i gdzieś zmieszane. To jest jedna rzecz, którą ja postrzegam. Druga to rzeczywiście jest pewna forma, która pokazuje, tak dla mnie to jest zobrazowane, pokazuje rzeczywiście energię i życie, które jeszcze istnieje w tym miejscu. Natomiast czy pan miał również jakieś konotacje natury symbolicznej odnośnie kształtów, odnośnie tych? Pytam się, ponieważ trójkąty tak umieszczone są dla naszego kręgu kulturowego jednoznaczne, więc jak to wyglądało?
Nie no, to jest, nie da się ukryć, to jest Boże miejsce. Dach, trójkąt, który właśnie jest wpisany w dach, tak samo i tam, pod tym trójkątem, właściwie dachem, odgrywało się bardzo burzliwe życie codzienne, które jest właśnie przekazane w czerwieniach, żółciach, tej ciepłości. Tam już uciekające, już unika tak tej swojej emocji, przechodzi dalej, zanika. Tu jeszcze egzystuje taką formą bardzo energiczną, no a później tak zanika powoli. Przy czym mogłem to właśnie pokazać tylko i wyłącznie abstrakcyjnie. Nie sposób tego pokazać w jakiś inny, no taki dość fotograficzny sposób. To trzeba znaleźć jakąś formę abstrakcyjną, która by kojarzyła się mi przynajmniej, bo muszę powiedzieć, że ja maluję obraz tak, żeby mi się podobał, a nie komuś, kto będzie to oglądał.
Więc powstało to tak. Zresztą to nie tak szybko, to bardzo dużą ilość szkiców spełniałem, że przeglądałem stare zdjęcia, fotografia, która mi w jakiś sposób pomagała zorientować się, szczególnie w twarzach tych ludzi, którzy odeszli. No, internet jest o tyle dobry, że można po prostu wejść w strony historyczne polskiej wsi i obejrzeć te stare bardzo zdjęcia i opisy. To by chyba było wszystko, prawda?
Tak, ja jeszcze bym miał pytanie takie natury ogólnej, bo w pana twórczości, tak jak przeglądałem katalog, pan fascynował się, no oczywiście ja mówię o tym etapie abstrakcji geometrycznej, pan fascynował się rytmem i pewną taką repetytywnością motywu czy jakiegoś elementu. To jest o tyle ciekawe, że ja na przykład widzę duże związki pomiędzy taką repetytywnością, a w ogóle sama repetytywność jest elementem tworzącym estetykę w dość taki szybki i łatwy sposób, ale ona jest również charakterystyczna dla muzyki. I czy to rzeczywiście było zamierzone? Nawet nie mówię o samym rytmie, bo rytm to jest jedno, ale są pewne takie typy muzyki, no nie wiem, Henryk Mikołaj Górecki, który jest bardzo charakterystyczny, który właśnie to posiada. Czy to gdzieś miało jakąś ideę?
Świetnie, świetnie, że pan to zauważył. Po prostu te zestawy malarskie nazywam koncertami malarskimi. To są koncerty, emocje. Tak jak koncert składa się z trzech, czterech form, tak i moje obrazy, te koncerty, są podzielone przeważnie na cztery kwarty. W każdej kwarcie się coś tam innego dzieje, są całkiem inne emocje. Oczywiście abstrakcyjne, bo kolor pozwala na budowanie tych emocji, energii, czy smutku, czy wielkiej ciszy. Bardziej mi się kojarzyło to na samym początku, pierwsze moje formy abstrakcyjne takie były powiązane z chęcią namalowania ogrodów mojego dzieciństwa. Tylko nie tak jak kiedyś malowałem w liceum czy w podstawówce, kiedy po prostu bardziej to było jakoś fotograficzne i tak dalej. Dopiero później zacząłem na to patrzeć troszeczkę inaczej, odszukać te emocje tego wszystkiego, tej zieleni, krzewów, rytmów, a że liście, owoce to są punkty, które później przeszły już w całkiem inną formę, już w tak zwane Emocje, które uwielbiam muzykę, które właśnie nazywam takim koncertem, gdzie nie patrzy się jako forma, która skończona, tylko zaczyna się, później przechodzi w drugą, w trzecią. Można powracać i tak dalej. Ale to jest przyjemność dla ludzi, którzy kalendar, do których to dociera. To jest bardzo wąska grupa odbiorców, ale jest, chwała Bogu. No i to jest najważniejsze. Zresztą to bardzo mnie cieszy i buduje. Choć to męka olbrzymia, bo jak rytm przekazać, zmienić i tak dalej, żeby to nie było oderwane od siebie. Nie, to można w nieskończoność opowiadać. Ale świetnie, że pan właśnie zauważył, że to jest związane z muzyką. To znaczy w ten sposób można tłumaczyć malarstwo jako muzyka, która się przestrzenia w czasie. To nie oglądasz jednym rzutem oka, tylko musisz pochodzić po tym obrazie.
Czy w pana sztuce jest też element symbolizmu? Jak pan na to się zapatruje? Bo to symbolizm jest pewną deklaracją jednak malarza bardziej niż jakimś formalnym takim aspektem, który da się przypisać, że to jest jego koncepcja na temat tego, co tworzy.
Nie, z pewnością nawet trudno mi na to odpowiedzieć, bo nigdy się nad tym nie zastanawiałem. Po prostu jeśli mi obraz sprawia przyjemność i jest się, tym bardziej, że ja naprawdę duże powierzchnie malowałem. Teraz już niestety zrezygnowałem, <laughs> już przeszedłem na mniejsze. To była cała frajda powstawania tego obrazu, zmiany. To nie jest tak, że za jednym zamachem się to robi. Nie maluje się od lewej do prawej, tylko to po prostu przechodzi się z jednego miejsca do drugiego. Zresztą po namalowaniu dwóch, trzech powierzchni trzeba pozmieniać to. No to jest po prostu taka robota malarska. Ta przyjemność bywania z kolorem, z emocjami, które tworzy. No, to jest takie czyste malarstwo po prostu. Nie jest przekazywane przez formy naturalne, czy fotograficzne, czy tam. Zresztą to bardzo fajnie, to tym bardziej, że taki sposób widzenia świata w tym malowaniu powstał nie tak dawno. Zresztą korzenie można znaleźć w każdej architekturze 1000 lat temu, 2000 lat temu, gdzie w kościołach, w meczetach te formy właśnie takie abstrakcyjne dawały poczucie radości czy smutku.
No ale obecnie no to po prostu korzysta się z tych możliwości troszeczkę innych. Nie maluje się do jakichś kościołów i tym, chociaż takie obrazy moje wiszą w muzeach, duże powierzchnie, w teatrach, ale przeważnie muzea, teatry, no i instytucje państwowe.
Tak. Jeszcze wracając na sekundę do tej czystej sztuki, czystego malarstwa, co pan powiedział, i to też w kontekście trochę tego abstrakcjonizmu, no, nazwijmy to, napędzanego religijnie z dawnych czasów. Tam on jednak wynikał, ten abstrakcjonizm wynikał z ograniczenia, a nie ze świadomego wyboru.
Tak, jasne.
Tutaj mamy do czynienia ze świadomym wyborem artysty. Natomiast skoro pan wspomniał w ogóle o czystym malarstwie, czy pan gdzieś czy panu jest gdzieś bliska idea czystej sztuki i takiego czegoś, że to jest zupełnie tak oderwane od odbiorcy w takim razie, czy to tak nie jest?
Nie, no, po prostu no, muszę powiedzieć, że każdy obraz to mi siedzi w głowie 2-3 lata. To są też spore ilości szkiców, akwarel kolorystycznie ustawianych i ja się nie zastanawiam nad tym, kto to będzie odbierał, jak będzie odbierał. Ja po prostu maluję to, co mnie strasznie męczy i mam ochotę to zrealizować. Jest mi obojętne, czy to będzie tu wisiało, czy nie, czy ktoś będzie się tym interesował, chociaż zdaję sobie sprawę, że nie mogę tego puścić byle jak, bo moi przyjaciele znają się na tym i po prostu od razu stwierdzą, że tu gdzieś puściłem farbę za przeproszeniem na bok, czy nie skojarzyłem tego za dobrze. No, ja maluję, no po prostu, prawdę mówiąc, jestem rzemieślnikiem, <laughs> ale rzemieślnikiem samego dla siebie. Samym dla siebie się robi, maluje. I tak większość malarzy właśnie maluje. Swoje pomysły, swoje idee realizuje na płótnie. Można też i siąść ze sztalugą i malować tutaj te fajne krajobrazy, ale to zawsze będzie dla mnie tylko i wyłącznie punktem wyjścia do obrazu. No i nie chciałem dużo męczyć, tym bardziej, że opowieści o malarstwie to zawsze mamy z przyjaciółmi. Pójdziemy na wystawę, popatrzymy, zwracamy uwagę na pewne rzeczy i wtedy się to troszeczkę inaczej Zresztą o swoich obrazach to nie chcę opowiadać. Bardziej wolę słuchać, co ktoś ma do powiedzenia na ich temat.
Dziękujemy panu bardzo za te informacje i no, spojrzenie artysty, przekazanie spojrzenia artysty na sztukę, na swoją twórczość to jest bardzo cenne. Gratulujemy, no i życzymy wielu jeszcze sukcesów, wielu wspaniałych pomysłów i realizacji.
Dziękuję.
Wszystko, wszystko, że tak powiem, przed panem jeszcze.
Powiedzmy. <laughs> Dziękuję wzajemnie.
<laughs> Wszystkiego dobrego, dziękuję bardzo.